Siemanko, witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku UpTheTeam, naszej serii, w której jak na razie jest ciężko, ale w poprzednim odcinku na sam koniec zyskaliśmy naprawdę fajne upgrade'y, znaczy fajne p- ilość punktów, mamy jeszcze jedenaście punktów na koncie, no i wszystkie te punkty wykorzystamy na innego gracza, bo zdecydowałem, że trzeba troszeczkę zmienić zasady. E, Teraz nie będziemy mieli e, co dziesięć ten, te poziomy, czyli że wszyscy muszą mieć na przykład pięćdziesiąt, żeby wejść na wyższy, wszyscy sześćdziesiąt, żeby wejść na wyższy, tylko po prostu jeśli wszyscy mają pięćdziesiąt, to mam dostęp aż do sześćdziesiąt dziewięć. Jeśli wszyscy mieli sześćdziesiąt, mam dostęp aż do siedemdziesiąt dziewięć, czyli jakby o dziewiętnaście wzwyż. Ale że mógł na przykład teraz mamy wszystkich na pięćdziesiąt minimum, czyli mam dostęp do sześćdziesiąt dziewięć, ale żeby wejść na poziom siedemdziesiąty, wszyscy muszą mieć minimum sześćdziesiąt oceny ogólnej. Nie wiem, czy e, rozumiecie, o co chodzi. No ale po prostu tak zdecydowałem, że będzie łatwiej, żeby też móc szybko ulepszyć sobie fajnie tych zawodników. No i w tym odcinku zaczynamy od pierwszego upgrade'a i jedynego, jak na początek tego odcinka. Schodzi na ławkę Birdy, pięćdziesiąt oceny ogólnej, a wchodzi w jego miejsce no niesamowity obrońca Arigini, e, Arigoni, przepraszam. Nie będzie miał z-, zgrania, co prawda, ale metr osiemdziesiąt cztery, średnia wysoka pracowitość, dziewięćdziesiąt tempa. dziewięćdziesiąt tempa na środku obrony. Mam nadzieję, że on będzie dużo tutaj czyścił, będzie doganiał tych przeciwników, co mi ciągle się urywają. No i widzimy, że jest lepszy we wszystkim, także siedemdziesiąt jeden fizyki to jest naprawdę dobra statystyka. No i to jest także pierwsza karta, która ma ponad sześćdziesiąt oceny ogólnej. Właśnie tutaj wchodzi w ta zasada w grę, o której mówiłem, że mam, mogę kupować kartę do sześćdziesiąt dziewięć. No i co? Nie ma zgrania, ale mam tutaj e, zamiar mu dać troszeczkę zgrania, bo też ma fajnych kolegów w drużynie, znaczy fajnych kolegów e, ze swojego kraju i ze swojej ligi na tym poziomie brązowym, więc jest tutaj możliwość ulepszenia. No i zostały nam już tylko cztery karty na poziomie pięćdziesiąt. Są nimi Rabech, nasz prawy obrońca, Murphy, nasz środkowy pomocnik, Ruden, nasz napastnik, no i Augustin, nasz lewy skrzydłowy, a potem będziemy mogli dalej ulepszać resztę drużyny, bo też zasada, o której też wam nie mówiłem, ale na przykład teraz nie mogę sobie ulepszyć na przykład napastnika z pięćdziesiąt siedem na sześćdziesiąt. Mogę tylko ulepszyć zawsze najgorszą drużynę w składzie, czyli teraz mogę ulepszyć tylko tego prawego obrońcy, środkowego pomocnika, napastnika i lewego skrzydłowego, żeby też nie boostować jednej karty sobie po troszeczkę, aż będzie na tym maksymalnym poziomie możliwym. Więc y, tak teraz prezentuje się nasz skład. Mamy naszą nową gwiazdę w obronie, Arigoni. Miejmy nadzieję, że będzie dużo czyścił. No i zaraz to zobaczymy, bo już za chwilę w, w tym meczu on zadebiutuje. No i zobaczmy na skład naszego pierwszego przeciwnika w tym odcinku. Zobaczmy, czy będzie miał także super skład jak wszyscy nasi poprzedni w tej serii. No widzimy, że e, tak jest. Wszyscy tutaj ponad dziewięćdziesiąt oprócz Benzy, Benze Bajego na środku obrony. Ale my się tego już nie boimy. Pokazaliśmy, że dajemy radę na takie drużyny też trafiać bramki. No i pokażemy, że tym razem też nam się uda.
Patrzmy, Leon. Leon, jeszcze mamy tą piłkę, jest podanie, strzel, strzel, strzel! Mamy rzut karny. Kurde, mogliśmy mieć gola z asystą, zobaczmy. Nie będę ruszał nic, mam nadzieję, że bramka się rzuci, tak jest. Mamy jeden do zera, Sanders trafia gola. Dobra, prowadzimy w osiemnastej minucie, jest dobrze, cały czas na zero z tyłu. No i oby tak dalej. Nasz środkowy obrońca, Arigoni. Arigoni w polu karnym, strzał, broni bramkarz, jeszcze mamy piłkę. Nie, dawaj, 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 dawaj. Karny, jest kolejny karny. Ale widzicie, no tutaj Arigoni jak poleciał, teraz musimy spróbować trafić, nie będę teraz strzelał w środek i ledwo co kliknąłem na siłę i w poprzeczkę, nie wierzę. Nie będzie drugiego gola, musimy szybko znaleźć kogoś, kto umie strzelać rzuty karne. Zobaczmy, Arigoni znowu się podłączył świetnie do ataku, jest podanie, jest gol! dwa do zera, o to właśnie chodzi z tym Arigoni. Tak jak mówiłem, jest niesamowicie, nie dość, że w obronie, to jeszcze podłączy się do tych ataków. I zobaczcie już drugi raz, jaką nam dał przewagę teraz w ofensywie i prowadzimy dwa do zera w tym meczu. Oho, dostaliśmy czerwoną kartkę. Golui dostał czerwoną kartkę, no tutaj musiałem faulować, ale szkoda, bo to można pokrzywać plany. Zrobimy szybko zmianę, wygrywamy dwa do zera. Birdy wróci do, do obrony. No ale niestety szkoda, ale miejmy nadzieję, że i tak damy radę utrzymać jak najdłużej to czyste konto. Zobaczymy, teraz on ma ten rzut wolny, zobaczymy, czy go wykorzysta w ogóle. Jest Ikone, będzie strzał, ale broni nasz bramkarz, wstawaj, wstawaj. Łapie tą piłkę, na szczęście. Jest! Trzecia bramka, Sanders trzy do zera, wygrywamy. No i chyba już wygram to spotkanie, naprawdę mam nadzieję, że dociągniemy to do samego końca. Trzy bramkowa przewaga, to jest naprawdę bardzo dużo. Ojoj, Lewandowski to jest sam, no i chyba stracimy bramkę, niestety. trzy do jednego, tym razem nie dałem rady go zatrzymać. No i niestety rzut karny dla przeciwnika. Kurczę no. Żeby na koniec tego meczu nie wypuścić tej wygranej, naprawdę. Podchodzi do piłki, zmylimy go trochę, ale zostaniemy. Jest! Nie trafia rzutu karnego, więc cały czas jest trzy do jednego.
Jest! cztery do jednego i chyba przeciwnik wyjdzie. Oj, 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 jeśli teraz przeciwnik wyjdzie, to mamy niesamowicie dużo punktów. Jest! Przeciwnik wychodzi, zobaczmy, ile punktów mamy za to spotkanie. Oj, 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 no po tym meczu mamy niesamowitą liczbę punktów. Mamy cztery punkty za gole, trzy punkty za asysty, dwadzieścia dwa punkty za wygrane spotkanie, no i jedenaście punktów za Rage Quit, bo Rage Quit nam dodaje po prostu jakby, yy, to po prostu jeden punkt każdego overalla, yy, każdemu zawodnikowi, że jest jedenaście zawodników, no to mamy jedenaście punktów, łącznie to nam daje czterdzieści punktów do wykorzystania. No i właśnie taki, takie coś nam było potrzebne, no i też wielka zasługa naszemu nowemu obrońcy, obrońcy, który tak naprawdę dał nam dwie bramki i tyle co czyścił w obronie, to ja nie mam pytań. No i zobaczmy, co ulepszymy za te czterdzieści punktów, bo naprawdę teraz może być niesamowicie dobra ta drużyna. No i po tym niesamowitym spotkaniu, gdzie mieliśmy naprawdę dużo, dużo punktów, chyba czterdzieści do użycia. Jako pierwsze używamy siedemnaście punktów na lewego skrzydłowego, e, tylko żeby był lewy snajper. No i to jest Kutesa. E, pewnie znacie tego zawodnika z nazwiska. E, no siedemnaście punktów wykorzystujemy, ale zobaczcie, to cztery gwiazdki sztuczek, trzy słabsze nogi, osiemdziesiąt osiem pace'a. Będzie jak, y, mieć użytek z tego zawodnika, zwinność osiemdziesiąt sześć, widzicie, no naprawdę jest jak dobrze go wykorzystać. No i też pierwsze zgranie dla naszego, no, dla naszego obrońcy Origoni, Arigoni, przepraszam, no i widzicie teraz porównanie, no zjada we wszystkim, plus osiem pace'a, plus siedemnaście do strzału, plus dwa, trzynaście do podań, no naprawdę niesamowite statystyki, plus dziewiętnaście do driblingu, no naprawdę jest lepszy we wszystkim. No i to jest nasz pierwszy upgrade jak na razie. Drugi upgrade to będzie nasz prawy obrońca Rabech, żegnamy się z nim, także zawodnik, który ma, widzicie, pięćdziesiąt oceny ogólnej, schodzi na ławkę, a w jego miejsce tutaj wchodzi też już wysoki overall, bo Dansen, Dacres Cogley, prawy obrońca Anglik, no też tutaj jeśli porównamy, no to widzimy, że jest o wiele lepszy we wszystkim, no ale też piętnaście ocen ogólnej wyżej, to robi różnicę. No i widzicie, teraz wszyscy nasi Anglicy mają już po trzy zgrania, oprócz tych dwóch tutaj, ok, czyli tylko tak naprawdę ci trzej tutaj mają trzy zgrania, bo są takie z tej samej ligi. No i nasz India tutaj, środkowy obrońca i środkowy pomocnik tracą zgranie, ale to jeszcze nie koniec upgrade'ów, bo kolejnym upgrade'em będzie napastnik Ruden, który z nami zagrał no dużo spotkań, trzynaście spotkań, sześć bramek, sześć asyst, też te wszystkie spotkania się nie liczą, bo czasami wywala po prostu z meczy, nie wiem czemu mi tak się dzieje, czy to przeciwnicy wychodzą jak widzą mój skład. No ale następny upgrade to jest właśnie na napadzie. No i tutaj mały upgrade, bo tylko dwa, ale wchodzi tutaj George, osiemdziesiąt pace'a, też Anglik, więc widzimy tutaj wszyscy mają już Anglicy teraz całe zgranie. No widzimy, słabszy o jeden w strzałach, ale lepsza szybkość, lepsze podania. To się najbardziej tutaj dla mnie liczyło.
No i też teraz przez to, że nasz Murphy, nasz środkowy pomocnik, który też naprawdę bardzo nam pomógł na samym początku, też zostanie zmieniony. No tutaj wchodzi i zawodnik, którym jest Arley, pięćdziesiąt cztery oceny ogólnej. Widzimy też, no tutaj jest gorszy we wszystkim, mimo że ma cztery oceny ogólnej więcej, ale musieliśmy zrobić ten upgrade, po prostu Murphy będzie na ławce rezerwowych. No i myślę, że będzie szybko wchodził w tych meczach, bo widzicie, że jest lepszy we wszystkim od naszego lewego obrońcy, naszego środkowego pomocnika, przepraszam, Arleya. No ale trzeba było zrobić ten upgrade, bo bez grania Murphy myślę, że też by za dużo nie dał, a taki myślę, że Anglik tutaj w środku pola może nam pomóc. Ja tylko zorganizuję nam ławkę, kupię nowego tego Golui, bo ten ma żółtą kartkę, czerwoną kartkę. No, nie będę teraz grał bez niego, bo to bez sensu myślę. Więc już za chwilę widzimy się w następnym meczu. No i zobaczmy skład naszego drugiego przeciwnika w tym odcinku. Jeśli wygramy, będziemy na fladze, więc plus jedenaście punktów. Ale widzimy bardzo, bardzo silna drużyna. Ale miejmy nadzieję, że znów damy radę tutaj wygrać. Szczególnie, że teraz mamy o wiele lepszą drużynę niż w poprzednim meczu. Ależ tutaj podanie. No i niestety przegrywamy jeden do zera już w trzeciej minucie, no ale ten Rashford i Czech tutaj w tym ataku, no zniszczyli nas totalnie. dwa do zera. Niestety, no ten przeciwnik może nie jest jakiś dobry, bo takie karty jakie on ma, no to powinien mnie tutaj niszczyć, no ale niestety potrafi chociaż dojść do tego pola karnego, no i tak już strzela, no to zazwyczaj to jest już po prostu bramka. No jest takie podania na ślepo jakieś klikane byle gdzie, no i to oczywiście przechodzi, trzy do zera. <laughs> cztery do zera, nie no, musimy szybko ulepszyć tego lewego obrońcę, bo on ma pięćdziesiąt jeden ocen ogólnej, żebyśmy mogli ulepszyć tego bramkarza, bo to jest naprawdę masakra, co się tutaj dzieje. No i co, Sancho sam na sam. No, mój bramkarz się przewraca moich zawodników, to jest po prostu jakaś masakra. Dobra, Kutesa trafia gola, więc będzie pięć do jednego. Chociaż tyle, że to nie jest pusty mecz, mamy chociaż te punkty. No ale naprawdę, tak jak się ciężko gra, to jest masakra. No, ci moi piłkarze naprawdę niby ulepszyłem ten skład, a mam wrażenie, że grają wiele gorzej niż w poprzednim meczu.
Przyjęcie na pięć metrów i Murphy daje gola dla przeciwników. Mamy drugą bramkę, sześć do dwóch. No szkoda, że tyle bramek tracimy. No i po tym spotkaniu mamy cztery punkty, dwa za bramki, no i dwa punkty za asysty. No niestety nic więcej nam się nie udało, ale i tak cztery punkty bierzemy. No i zobaczmy, jak możemy teraz ulepszyć może tylko naszego lewego obrońcę. No i po tym meczu, no niestety liczyliśmy na lepsze y, upgrade'y, większą ilość punktów, no ale mamy ich aktualnie na koncie sześć. No i musimy ulepszyć naszego lewego obrońcę, bo jest najsłabszy w naszej drużynie. No i dajemy go na ławkę, a w jego miejsce wchodzi tutaj zawodnik, który ma aż pięćdziesiąt siedem oceny ogólnej, to jest Hadley, Anglik. No tutaj widzimy, że jest także lepszy we wszystkim, no sześć oceny ogólnej robi swoje. No i miejmy nadzieję, że da radę lepiej w tej obronie. No i na następny upgrade to będzie nasz bramkarz i miejmy nadzieję, że w tym meczu zgarniemy naprawdę dużą ilość punktów, żeby go ulepszyć od razu na najwyższy możliwy poziom, jaki nam się uda, żeby w końcu zaczął coś bronić. No i co, przejdźmy teraz do ostatniego spotkania w tym odcinku. I zobaczmy skład naszego ostatniego przeciwnika w tym odcinku. Road to Glory ma nazwę, no ale widzimy, że chyba nie gra on od wczoraj w tą grę. Same czerwone karty z fut Champions. Ciekawe, że siedzi w ósmej lidze, jeśli gra w fut Champions i ma takie dobre karty, to chyba jakąś rangę musi osiągać. No ale zobaczymy, jak sobie poradzi w tym spotkaniu. Mbappe, no jest jeden do zera. Mnie ciekawi, ja naprawdę, jak oni wszyscy siedzą w ósmej lidze z takimi składami. Ja byłem pewny, że tutaj będę trafiał na jakieś ledwo co złote drużyny, że to jakieś tam karty z zadań z tego tygodnia czy coś. Ale to naprawdę, jakie oni mają składy, wszyscy, to jest niesamowite. A jeszcze bardziej niesamowite jest to, jak oni mogą być tacy słabi, <laughs> mając takie drużyny, to ja nie wiem. Sanders, mamy jeden do jednego, dobra, to nie będzie pusty mecz, mamy dwa punkty teraz na pewno już na naszym koncie. Miejmy nadzieję, że złapiemy ich jeszcze więcej w tym spotkaniu, dopiero dwudziesta minuta. Serio to podanie przeszło? O mój Boże. Dobra, mamy dwa do dwóch, szybki powrót. W dwudziestej trzeciej minucie jest znowu remis. Dobra, mamy trzy do dwóch, prowadzimy jeszcze przed końcem pierwszej połowy. No i Kolo Muani sam na sam. <laughs> I co robi mój bramkarz? Ja nie mogę. Hmm, wystarczy biec prosto.
Nie wierzę. dziewięćdziesiąta druga minuta, ten nie trafia w bramkę, biegnąc sam na sam. No i za to spotkanie mamy sześć punktów, y, bo mamy trzy punkty za bramki oraz trzy punkty za y, asysty, więc sześć punktów wypada na nasze konto na koniec tego odcinka. No i na koniec tego odcinka mamy sześć punktów do wykorzystania na przyszły odcinek. Nie wiem jeszcze, czy ulepszymy bramkarza, czy napastnika, czy może nikogo, żeby dać lepszy upgrade naszemu bramkarzowi. Jeszcze nad tym pomyślę, ale na dziś to tyle. Mocno ulepszyliśmy skład mimo wszystko. Te czterdzieści punktów dało nam naprawdę fajny upgrade, bo mamy lewego skrzydłowego i prawego obrońcę, którzy są naprawdę na już bardzo dobrym poziomie. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, przynajmniej łapce w górę i subskrypcji. I widzimy się już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć!